Bierzemy pół kilo marchewki, obieramy i ścieramy na drobnej tarce. Do marchewki dodajemy trzysta gramów cukru i dwieście pięćdziesiąt gramów orzechów włoskich, tylko musimy je posiekać drobno nożem. Do innej miseczki przesiewamy dwieście pięćdziesiąt gramów mąki, dwie łyżeczki sody też do mąki dodajemy i dwie łyżeczki cynamonu. Wymieszać dokładnie mąka z cynamonem i wsypujemy do marchewki i wszystko razem dokładnie wymieszać. Dosypujemy jeszcze rodzynki dwieście gramów. Mieszamy. Do następnego naczynia wbijamy cztery jajka i ubijamy mikserem. Podczas ubijania powoli dolewamy dwieście pięćdziesiąt mililitrów oleju roślinnego i wlewamy do naszej masy. Dokładnie mieszamy i przelewamy ciasto do blaszki. U mnie akurat dzisiaj tortownica, ale jak ktoś ma bardziej taką dłuższą blaszkę, to też może być. Ciasto będzie po prostu troszeczkę niższe.
Wyrównujemy i wstawiamy do nagrzanego piekarnika do stu sześćdziesięciu stopni z termoobiegiem. Bez termoobiegu w stu osiemdziesięciu stopniach pieczemy przez czterdzieści do pięćdziesięciu minut. Do polewy bierzemy dwieście gram twarogu, sto dwadzieścia gram cukru pudru i osiemdziesiąt gram miękkiego masła. I to wszystko zblendujemy blenderem. Kiedy mamy już dobrze zblendowaną polewę na gładką masę, smarujemy ciasto. I gotowe! Smacznego!